Prezentujemy kolejnego gołąbka na aukcję 2231. Jest to wnuk Geringsa. Pół siostra z 21 roku jest wtypowana do piątki na każdy lot w tym momencie. I ma, nie wiem, bardzo dobry koeficjent do A kategorii i do B wyjściówkę super w tym sezonie. Matką jest zaś najlepszej rocznej samicy zeszłego sezonu matka. Jest to taki inbred na Geringsa. Fajne ptaki, bardzo dobrze się w tym sezonie sprawują u nas i fajny też gołąbek, polecam bardzo.
Czyli kolejna pozycja, to już jest wnuk Geringsa, co nie?
Wnuk Geringsa, tak. Jednego z najlepszych dzieci Geringsa.
Także drodzy hodowcy, kolejna pozycja, kolejny gołąb, hodowla, gdzie będzie bezpośrednio, to jest z jednej strony, tak mówisz, wnuk, ale jeszcze z drugiej strony prawnuk do tak samo, taki inbred zrobiony.
Tak, prawnuk, taki inbred.
Także drodzy hodowcy,
Tak, i rodzeństwo będzie też lotowane w pełni.
także zapraszamy, drodzy hodowcy.